Witamy Państwa w magazynie samorządowym Nasz Elbląg. Oto co przygotowaliśmy w najnowszym odcinku. Wakacje na sportowo z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Elblągu. Zdalna Szkoła Plus. Dofinansowanie na sprzęt komputerowy dla elbląskich placówek oświatowych. Przebudowa ulicy Kochanowskiego. Niezły jazz w galerii. Także inne ciekawostki i wybrane daty z elbląskiego kalendarium historycznego. Zapraszamy. Miasto otrzymało kolejne dofinansowanie na zakup sprzętu komputerowego dla elbląskich uczniów. Pierwszy wniosek na zakup komputerów do szkół podstawowych gmina miasto Elbląg złożyła w kwietniu i otrzymała ponad dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych dofinansowania. Departament Edukacji Urzędu Miejskiego w Elblągu ponownie złożył taki wniosek w maju i pozyskał dokładnie sto sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset złotych dofinansowania. Dzięki temu możliwy będzie zakup sześćdziesięciu trzech laptopów. Programy realizowane są przez Ministerstwo Cyfryzacji i stanowią odpowiedź na aktualną sytuację szkolnictwa związaną z wprowadzeniem stanu epidemii na terenie kraju. Łącznie gmina miasto Elbląg z programów Zdalna Szkoła i Zdalna Szkoła Plus pozyskała kwotę ponad dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące złotych na zakup laptopów. Zakupiony sprzęt ułatwi prowadzenie zdalnej edukacji, ale będzie również pomocny po powrocie uczniów do szkolnych ławek. Rozpoczęły się prace drogowe związane z przebudową ulicy Kochanowskiego. Zakres robót przewiduje wykonanie nowej nawierzchni jezdni i chodników na odcinku od ulicy Żeromskiego do ulicy Komeńskiego. W związku z prowadzonymi pracami będą występować tam utrudnienia w ruchu pojazdów oraz pieszych. Departament Zarządu Dróg Urzędu Miejskiego w Elblągu informuje, że wszystkie prace drogowe realizowane są na podstawie umowy drogowej i finansowane przez spółkę Lidl, która obecnie przy ulicy Kochanowskiego buduje swój market.
W ramach własnych środków remontujemy, inwestujemy w drogi, ale również inwestorzy, którzy realizują przedsięwzięcia na terenie naszego miasta, podpisują z nami umowy drogowe, w ramach których muszą modernizować po części nasze drogi, chodniki, ścieżki rowerowe. Takich umów drogowych z Zarządem Dróg jest podpisanych w ostatnim czasie kilka, a w ostatnich latach kilkanaście, że wspomnę chociażby rondo przy Castoramie, które zostało zrealizowane w ramach umowy drogowej, a kosztowało nas symboliczną złotówkę plus dwadzieścia trzy procent V A T u, ale również inwestor, który realizuje budownictwo mieszkaniowe przy ulicy Sadowej, zmodernizował i wybudował sygnalizację świetlną na ulicy Sadowej, na ulicy Komeńskiego, ale również inwestor, który realizuje budownictwo wielorodzinne przy ulicy Łęczyckiej, tam również będzie modernizowana jezdnia i chodniki. Podobnie inwestor, który realizuje Obiekt handlowy na skrzyżowaniu ulicy Pułkownika Dąbka i Pionierskiej. Takich umów mógłbym wymieniać więcej. Wszystkie te realizacje są na koszt inwestora, bo to tak naprawdę realizowane przez nich obiekty zwiększają natężenie ruchu.
Nowy blask zyska także ulica Wspólna. Jej remont obejmuje między innymi wykonanie nowej, wzmocnionej nawierzchni bitumicznej jezdni, przebudowę i wymianę nawierzchni chodników oraz zjazdów. Koszt tej inwestycji to ponad sześćset sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. Jej wykonawcą jest Elbląskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej.
Ta ulica jest realizowana w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury, ale zintegrowanych inwestycji terytorialnych to są pieniądze, które przyznane są tylko i wyłącznie dla naszego obszaru funkcjonalnego. Jest to kolejna realizacja, mamy nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej.
Na chodniku przy ulicy dwunastego lutego w Elblągu pojawił się zakaz jazdy dla rowerzystów. To wszystko za sprawą wąskiego chodnika, który w tym miejscu występuje. Dodatkowo po drugiej stronie ulicy znajduje się ścieżka rowerowa, którą powinny poruszać się osoby podróżujące rowerem. Instalacją termoznaków zajęło się Elbląskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej. Zadanie kosztowało jedenaście tysięcy złotych.
Witam wszystkich na koncercie inaugurującym dwudziesty trzeci letni salon muzyczny w Muszli Koncertowej, jeszcze przed remontem. Oczywiście w przepięknej, proszę Państwa, bażantarni.
Ruszyła dwudziesta trzecia edycja letniego salonu muzycznego w Bażantarni. Elbląskie Towarzystwo Kulturalne razem z Elbląskim Teatrem imienia Aleksandra Sewruka przygotowało dla mieszkańców cykl koncertów i prezentacji teatralnych. W pierwszą lipcową niedzielę w muszli koncertowej królowały ponadczasowe utwory Marka Grechuty.
Są ponadczasowe. Zaczęliśmy ich słuchać dziś, teraz, w tej Polsce, która jest teraz, i okazało się, że bardzo często mówią o naszej rzeczywistości. Dlatego Grechuta.
Na scenie pojawili się Marta Masłowska, Beata Przewłocka, Lesław Ostaszkiewicz i Marcin Tomasik. Kolejny letni salon muzyczny odbędzie się dwunastego lipca o godzinie siedemnastej. Elbląscy aktorzy w konwencji Sceny przy stoliku zaprezentują sztukę Poszkodowany Goldiner.
Gdzie sens, gdzie treść, czort jeden zna. Mam fortepiany i mandoliny w szalonym tangu Anaba. Pani mi mówi niemożliwe, pani mi mówi, mnie się zdaje.
Wakacje w mieście wcale nie muszą być nudne. Miasto zadbało o to, by zarówno najmłodsi, jak i dorośli elblążanie mieli co robić. Szeroką ofertę zajęć przygotował między innymi Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Elblągu, który jak zwykle proponuje, by te wakacje spędzić zdrowo i na sportowo.
Z myślą oczywiście o Elblążanach, którzy pozostają w mieście, a, a, tych, a takich osób, jak wiemy, poprzez pandemię jest bardzo dużo. Dlatego też stworzyliśmy Wraz z Urzędem Miejskim w Elblągu wspaniały program, który mamy nadzieję, że spodoba się, jesteśmy przekonani zresztą, że spodoba się mieszkańcom naszego miasta. Oczywiście sportowo, turystycznie, każdy znajdzie coś dla siebie. Stworzyliśmy dwie strefy. Pierwsza strefa gier i zabaw to będzie na lodowisku i tutaj codziennie od poniedziałku do piątku można za darmo korzystać z różnych zabaw i uciech i naprawdę tego jest sporo i dzieci na pewno będą miały co robić. Druga strefa to jest hala sportowo-widowiskowa przy Alei Grunwaldzkiej. Tam mamy tor rowerowy, więc najmłodsi mogą nauczyć się jeździć na rowerze, poznać znaki drogowe. I mamy oczywiście taki tor przeszkód, podczas którego będziemy mogli sprawdzić się podczas różnego rodzaju ćwiczeń sprawnościowych oczywiście i wszystko robimy na czas. Mamy e, także nowość w Elblągu, czyli stół do teqballa. Jest to nowa e, dyscyplina sportu, bardzo fajna, bardzo widowiskowa, połączenie piłki nożnej i tenisa stołowego. E, oczywiście nie zapominamy także o dorosłych i dla nich przygotowaliśmy dwa turnieje siatkówki plażowej, tradycyjnie odbywające się jeden w lipcu, drugi w sierpniu. W pierwszym walczymy o Puchar Prezydenta Elbląga, w drugim o Puchar Dyrektora Mosiru. Mamy także turnieje tenisa stołowego i te turnieje są przeznaczone zarówno dla najmłodszych, jak i dla dorosłych. E, oczywiście wycieczki rowerowe. I tutaj poznajemy szlaki w Elblągu. Ostatnio mieliśmy wycieczkę, która promowała elbląskie parki, ale także poznajemy Green Velo. I w niedzielę tradycyjnie wycieczki już takie dłuższe poza, poza Elbląg. Jeżeli chodzi o tor, to jest to miejsce, które w ostatnim, w ostatnim czasie stało się bardzo popularne dla Elblążan. Elblążanie zauważyłem, że polubili, a może nawet pokochali tor. Jest tam, oprócz tego, że można jeździć na, na rolkach czy też na, na wrotkach, mamy też wielofunkcyjne boiska i właśnie z tych boisk wieczorami, popołudniami korzystają elblążanie. Jest oczywiście C R W Dolinka i zachęcamy, Dolinka jak najbardziej działa, przestrzegamy wszelkich zasad Sanepidu, a także Ministerstwa Sportu. Na Dolince jest bezpiecznie, zachęcamy.
Wszystkie zajęcia odbywają się zgodnie z wytycznymi Ministerstwa Zdrowia oraz Sanepidu. Nowy rygor sanitarny wymagany jest oczywiście ze względu na pandemię koronawirusa.
Od pierwszego dnia, jak no to nieszczęście wszystkich nas dotknęło, zamknęliśmy dostęp dla naszych klientów do naszych obiektów, ale my nie zaprzestaliśmy pracy, wręcz odwrotnie. Był to jedyny moment, który mogliśmy wykorzystać na to, żeby nasze obiekty, że tak powiem, podreperować, bo jak wiadomo, my pracujemy od poniedziałku do poniedziałku i nigdy nie mamy na to czasu. Także wykorzystaliśmy ten czas znakomicie. Wszystkie obiekty przeszły kosmetykę, a też niektóre zostały i bardziej wyremontowane. Chociażby mieliśmy zamknąć Dolinkę w czerwcu. Jako że koronawirus tak nas zaatakował, to wcześniej zrobiliśmy te przeglądy, które musieliśmy zrobić obowiązkowe. A tak najbardziej to szczycimy się tym, że uszyliśmy sześć tysięcy maseczek. I to nasze najstarsze pracownice, które W dobie korony no, zostały w domu, tak wymyśliliśmy, ale pracowały, szyły maseczki. Te maseczki tak trafiły do szpitala, jak i do elbląskich placówek edukacyjnych.
W czasie wakacji wciąż będą odbywały się także zajęcia Aktywuj się z Mosirem, które cieszą się niezwykle wysoką frekwencją. To właśnie z tego powodu nie zostały zawieszone na okres letni.
Aktywuj się z Mosirem jest to autorski program Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Elblągu, który tuż po zniesieniu tych obostrzeń pandemii okazał się strzałem w dziesiątkę. Elblążanie byli bardzo spragnieni ruchu, ćwiczeń i, i bardzo miło i ciepło przyjęli propozycję Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji właśnie w kwestii akty-, Aktywuj się z Mosirem. A są to zajęcia jogi, tabaty, turbospalanie, no i oczywiście zumba. Okazało się, że od poniedziałku do czwartku rzesze Elblążan odwiedza-, odwiedzały kryte lodowisko Helena i miejsce specjalnie przygotowane pod te zajęcia. Tak więc cieszymy się bardzo, że Elblążanie tak licznie nas odwiedzają, tak, chcą korzystać z naszych zajęć i w związku z tym po raz pierwszy postanowiliśmy akcję Aktywuj się z Mosirem nie kończyć w czerwcu, tylko przenieść także na wakacje. Tak więc w czasie wakacji Aktywuj się z Mosirem cały czas funkcjonuje, aktywujemy się, działamy, ćwiczymy i zapraszamy Elblążan do skorzystania z oferty Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Udział we wszystkich zajęciach proponowanych w ramach wakacji z Mosirem dwa tysiące dwudziestego jest bezpłatny. Pełna oferta oraz szczegółowy harmonogram zajęć Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Elblągu dostępny jest na stronie internetowej elbląskiego Mosiru. sto siedemdziesiąt siedem lat temu Elblążanie uroczyście otworzyli kurort w Krynicy Morskiej. Działo się to jedenastego lipca tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku. Pięciu najbogatszych Elblążan, August von Roy, Ignaz Grunau, Friedrich Wilhelm Hertel i jego brat Georg oraz Lewin Samuel Hirsch założyli spółkę i za bezcen wykupili od Gdańska pięć hektarów wydm w Łysicy na Mierzei. Wcześniej była tu istniejąca od czasów krzyżackich stacja pocztowa. Elblążanie zbudowali statki pasażerskie do żeglugi po zalewie, zwieźli nimi cegły, marmury, ziemię ogrodniczą i egzotyczne gatunki krzewów i drzew. Zbudowali pierwszy dom wypoczynkowy Belweder w stylu włoskim, otoczony parkiem z tarasami i klombami. Kolejne hotele i pensjonaty budowane były z równym pietyzmem. Krynica Morska pod koniec dziewiętnastego wieku stała się luksusowym kurortem, konkurującym ze sławnym Sopotem. Mówiono o niej Neapol nad Bałtykiem. Po drugiej wojnie światowej kurort w sposób naturalny pozostał w granicach powiatu elbląskiego, a później województwa elbląskiego. Zawsze był miejscem wypoczynku Elblążan, którzy dojeżdżali tam autobusami lub płynęli statkiem albo wodolotem. Niestety po reformie administracyjnej z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego Krynicę wraz z całą Mierzeją włączono do Pomorza.
Niewiele jest w Elblągu tak magicznych i przepełnionych historią miejsc jak Centrum Sztuki Galeria L. Mieści się ona w dawnym kościele Najświętszej Marii Panny. Już rok po założeniu Elbląga Herman Balk wystawił przywilej zezwalający Dominikanom na osiedlenie się tu. Budowę rozpoczęto w roku tysiąc dwieście czterdziestym ósmym od prezbiterium. Na początku czternastego wieku kościół przybrał znany nam dziś kształt. Gdy do Elbląga dotarła reformacja, Dominikanie opuścili miasto, przekazując kościół Radzie Miejskiej. Odtąd był on główną świątynią gminy ewangelickiej. Po drugiej wojnie światowej doszczętnie zniszczony stał w gruzach aż do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. Pomimo wielu próśb nie został przekazany społeczności katolickiej. Niezamieszkałe Stare Miasto leżało w gruzach, nad którymi wyrastał podnoszony z ruin kościół Świętego Mikołaja. Podominikańskim kościołem zainteresowali się plastycy. Za zgodą władz miejskich stworzyli tu swoje pracownie i miejsce wystaw. Już w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku swoje prace wystawili tu Gerard Kwiatkowski i Janusz Hankowski. Dało to początek Laboratorium Sztuki Galeria L. Miasto oddało plastykom kościół, bo planowano poprowadzić tędy szeroką drogę w kierunku Gdańska i ruiny zakwalifikowano do wyburzenia. Planów nie zrealizowano, a plastycy krok po kroku odbudowali gmach i zorganizowali rozsławiające miasto Biennale Form Przestrzennych. Galeria L stała się sławna. Obecnie jest instytucją samorządową. Odbywają się tu stałe i cykliczne wystawy plastyczne, koncerty symfoniczne i jazzowe, seanse i spotkania artystyczne, a czasami także imprezy rozrywkowe. W przyszłym roku Galeria L obchodzić będzie swoje sześćdziesiąte urodziny. W Galerii L znów będzie królować jazz. Przed nami kolejna edycja Jazzbląga. Tegoroczna z konieczności odbywać się będzie w nieco zmienionej formule i z obostrzeniami sanitarnymi. W tym roku odbędzie się tylko jeden dzień festiwalowy, jedenastego lipca. Ilość miejsc ze względu na epidemię jest ograniczona. Szczegóły dotyczące wykonawców oraz biletów znajdą Państwo na stronie internetowej Galerii L oraz na jej fanpage'u na Facebooku. sześćset pięćdziesiąt trzy lata temu w Elblągu z udziałem delegatów miast hanzeatyckich odbywał się zjazd Hanzy. W czternastym wieku Elbląg odgrywał ważną rolę w związku handlowym miast Europy Wschodniej i Środkowej.
sześćset dziesięć lat temu mieszczanie elbląscy wystawili do bitwy grunwaldzkiej dwustu sześćdziesięciu wojowników. Po bitwie Elblążanie porzucili Krzyżaków i złożyli hołd Jagielle. trzysta dziewięćdziesiąt cztery lata temu wojska szwedzkie oblegały Elbląg. szesnastego lipca Gustaw Adolf wjechał do miasta i ustanowił tu swoją główną kwaterę na czas wojny z Polską. dwieście trzynaście lat temu w Elblągu zatrzymał się wracający z Tylży Napoleon. Miasto cierpiało z powodu wysokich kontrybucji na rzecz Francuzów, a także z powodu szerzącej się zarazy dysenterii i tyfusu. dwieście siedem lat temu w Gdańsku zmarł Johann Christian von Lindenowski, pierwszy nadprezydent Elbląga, pod którego rządami Elbląg przeżywał okres znacznej prosperity. sto dziewięćdziesiąt osiem lat temu w Elblągu założono Towarzystwa Ogniowo-Ratunkowe, będące organizacją podobną do Ochotniczej Straży Pożarnej. sto siedemdziesiąt siedem lat temu Elblążanie uroczyście otworzyli kurort w Krynicy Morskiej. Wcześniej podstępem wykupili grunty od Gdańska i olbrzymim nakładem środków zbudowali nowoczesny kurort zwany Neapolem Północy. sto pięćdziesiąt cztery lata temu w Elblągu wybuchła epidemia cholery. Zachorowało trzysta osiemdziesiąt osób, zmarło dwieście jedenaście. sto trzynaście lat temu władze miasta wydały zarządzenie, według którego wybrane ulice i budynki zostały objęte ochroną konserwatorską. Zarządzenie dotyczyło również między innymi form szyldów, reklam i wystaw, wystroju nowych budynków. sto siedem lat temu w Kadynach wmurowano kamień węgielny pod kościół Świątynię Pokoju. Fundatorką kościoła była cesarzowa Augusta Wiktoria. Kościół po wojnie rozebrano, a neogotycki ołtarz Ukrzyżowanie przeniesiono do kościoła Świętego Mikołaja w Elblągu. dziewięćdziesiąt cztery lata temu na torze U W S w Berlinie rozegrano pierwsze w historii zawody o Grand Prix Niemiec, w których wystartowały dwa samochody wyprodukowane w zakładach Komnika w Elblągu. Niestety oba pojazdy ze względu na awarię napędu nie dojechały do mety. siedemdziesiąt pięć lat temu pełnomocnik rządu inżynier Mieczysław Filipowicz przejął od rosyjskiego majora Rudykina dzisiejszą stocznię Elbląg przy ulicy Browarnej. siedemdziesiąt jeden lat temu w remontowanej hali Zamechu wybuchł pożar. Władze komunistyczne wykorzystały wypadek w walce politycznej dwadzieścia siedem lat temu dla upamiętnienia tych wydarzeń i oddania hołdu represjonowanym ulicę Chorzą przemianowano na skwer ofiar sprawy elbląskiej i odsłonięto tam pamiątkowy obelisk. siedemdziesiąt jeden lat temu rozpoczęto urządzanie placu przed ratuszem. Nawierzchnię placu wykonano ze zmielonej cegły pochodzącej z rozbiórek, stąd też nazywany był przez Elblążan Placem Czerwonym. Okalały go pergole z ławkami zaprojektowane przez architekta Jana Bójkę. czterdzieści sześć lat temu Olimpia Elbląg po raz pierwszy awansowała do drugiej ligi piłki nożnej. Było to w Elblągu wielkie piłkarskie święto. trzydzieści pięć lat temu w wieku trzydziestu pięciu lat zmarł Aleksander Płyszewski, wybitny sportowiec, zasłużony działacz, sędzia klasy międzynarodowej, kierownik wyszkolenia Elbląskiego Klubu Karate.
dwadzieścia sześć lat temu zawiązano spółkę akcyjną Giełda Elbląska. Jednym z akcjonariuszy było powstałe z zamechu przedsiębiorstwo Elzam, na którego terenie powstała giełda.